Dobra. Będziemy talerzować o to co, coś takiego. To, to nie będzie to nie będzie łatwa przeprawa. Przedsiewnie. Perkinsem z talerzówką. Perkins na nowym lasku szesnaście na dziewięć. Jest męsko. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Jest tu taka trzecia klasa i była tu łąka. Orka na wiosnę. Ciężko jedną ręką.
Tak to wygląda. No już gdzieś tak prawie połowa zrobiona. No wygląda to trochę lepiej. Łąka, no tu trochę się pokopałem, ale tu było grząsko. szesnaście na dziewięć, inny w ogóle traktor. No trochę lepiej to wygląda jak po tej orce. Kurwa, jaki kamień. O. Kamienie to na miedzę. I mamy tutaj przykład, czy ryzykować ten przejazd, czy nie ryzykować. Tu już było ciężko. Ja już bym tu... Tu to może... Fu, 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 fu. Fu, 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 fu. Tam tak to wygląda. No w sumie tylko tu zostało parę przejazdów. Tu poprzeczniak i... A tu jak się wjebałem z rotacją w którymś to miejscu. Tutaj. To było tutaj. Fu, fu, fu. Nie wiem, czy ryzykować, czy nie. To morkę, bo tu łąka. To było usługą orane. Tu już grząsko. Było wapno posypane. Ale też się... No nic. Próbujemy, najwyżej się kurwa pierdolimy. Kurwa telefonem kręcę, nie mam, nie mam na łba GoPro i gdzieś mi się zgubił ten.
No i troszkę utknąłem. Ten nie miało to sensu. Ale chuj tam. Idę kogoś ogarnąć do wyciągnięcia. No, blokada mostu nie działa, tak to może bym wyjechał. Ach kurwa. No i ogólnie skończone. Tutaj muszę zostawić taki mały teren nieprodukcyjny, gdyż już, no nie wiem, tu jeszcze mógłbym zaryzykować wjechać, ale a już tyle to sobie odpuszczę, już nie będę ryzykował. Tam już się kurczę ledwo co wyjechałem. Opona szesnaście na dziewięć, zupełnie inny traktor. Kurwa, teraz to jest męsko. Jest męsko.